Siema, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak wyszukiwać karty, na których nie da się stracić. Jak wiecie, karty overallowe to są karty, które trzymają cenę praktycznie niezależnie od tego, co dzieje się na rynku. One rzadko mają jakieś bardzo wielkie skoki w dół. Zwykle jak już odbijają w górę, tak, no i wiadomo, że później muszą spaść, ale nie jest tak, że karta, nie wiem, 84, która kosztuje w tym momencie 3,5 tysiąca, nagle spada do 2000, tak? No 3,1 tysiąca powiedzmy. Tak, wszystko się też da opychać na lazy, bo jak wiecie, overale potrzebne są do SBC i często ludzie w ogóle nie patrzą, co przepalają w SBC. Osobiście widziałem u kilku streamerów, którzy po prostu wpisali sobie jakąś cenę, na przykład szukają karty Koke, wpisują 4000 i ich nie interesuje, czy ta karta jest za 3200 do kupienia, czy ta, która im wpadła za 4 koła, oni biorą ją za 4 koła, bo ją po prostu kupią, bo ich na to stać, tak? I my na tym zarabiamy. I teraz właśnie chciałbym wam pokazać, jak takie karty wyszukiwać, jak trochę przewidywać ruchy do przodu. Zacznijmy od kart, które są najbardziej aktualne, czyli trwa w tym momencie Liga Mistrzów, Liga Europy jest jutro, Liga Konferencji jest jutro. Jeżeli chodzi o jedną z kart, którą polecałem swoim patronom, był to Pedro, który wczoraj zaliczył upgrade, tak? Czyli udało im się wyjść na 100% z grupy i zobaczcie, Pedro w tym momencie kosztuje 14,5 tysiąca i ja jak mówiłem o nim moim patronom, kosztował około 11-12 tysięcy. I teraz co się wydarzyło? On był kartą 86, w sumie dalej jest do końca tygodnia, bo zwykle w weekendy są te upgrade'y. Jeżeli się przyjrzycie, to karty 86 są około 11 tysięcy, 12 warte, przy czym warto zauważyć, że te karty bardzo spadły, bo karty 86, zanim zaczęło się to rozdawnictwo od EA darmowych paczek, darmowego wszystkiego, kosztowały trochę więcej. Tak jak sobie odpalimy taką Gejoro i przyjrzymy się tutaj do momentu piątku, no to jak widzicie, ona była w zupełnie innej cenie. Teraz ona totalnie zjechała, tak? Więc, znaczy, no ogólnie kilka tysięcy zjechała. Te karty były około 13 tysięcy, czyli z założenia 2-3 tysiące zleciała ta karta. To samo było z overallami 87, bo pamiętam osobiście, jak Ewę Pajor sprzedawałem po jakieś 17 tysięcy, teraz to kosztuje 15,5, ale nie o to chodzi. Polecałem ją, bo była w granicy 11-12 tysięcy, bo była zrównana z overallami 86. Co się wydarzyło? On dostanie upgrade do 87, ale jeszcze nie ma. Czyli ta karta musi wskoczyć na widełki 87. W tym momencie kosztuje jeszcze sobie 14,5 tysiąca, no ale jeżeli dostanie upgrade, to rynek nie pozwoli tej karcie być aż tyle tańszej, czyli aż o 1000. Więc jeżeli masz takiego Pedro, ja mam wystawionych po 15,5-16 tysięcy tego Pedro, branego po 12 tysięcy, 11, więc zarobek jest całkiem przyjemny. I takich kart jest wiele więcej. Kolejną taką kartą jest chociażby Sildilia. Tak, on teraz już wyrównał do 86. Ale wcale nie oznacza to, że karta, którą możecie przesunąć na CB, która wygląda wręcz idealnie według mnie do jakichś różnych ewolucji w przyszłości, nie skoczy więcej, tak? Jest Francuzem, jest z Bundesligi, co prawda klub nie zachwyca, ale jeżeli te karty wrócą powiedzmy do tych 13, 13,5 tysiąca, a tym bardziej, że jest to karta, która nie leci, no to on jak najbardziej będzie dało się na nim zarobić 1000, 1,5 tysiąca od sztuki. Kolejną kartą Nemanja, Vidić, Matic oczywiście. Matic, który gra w Rennes. No i teraz tak, ich możecie sobie sprawdzić IRL, tu jest taka fajna zakładka, żeby szukać takich graczy. I w ten sposób możecie sobie sprawdzić, z kim oni grają. Grają z Maccabi. No to idziemy zobaczyć tą Ligę Europy, tak? Idziemy zobaczyć tą ich grupę. Oni są tutaj, tak? Pierwsze miejsce w grupie. Znaczy jeszcze nie zapewnione, w sumie dzisiaj sobie mogą zapewnić pierwsze miejsce w grupie. Maccabi jest ostatnie. Czyli jeżeli Rennes wygra, tak? Mecz, zremisuje mecz, to wtedy na 100% dostanie upgrade. On z racji tego, że wyjdą z grupy. Upgrade jeszcze nie jest pewny, dlatego że jeżeli Rennes by przegrało dwa mecze, to ma dalej 9 punktów. Zostały dwie kolejki, czyli Panathinaikos dalej ma szansę, żeby mieć tych punktów 10. Tak? Czyli mógłby ich zrzucić, Villarreal też. Czyli w sumie dzisiejsze zwycięstwo, czy tam remis, daje im awans, a Maticzowi upgrade. Ile on może kosztować? No to wracamy do naszej tabelki z hajsem. W tym momencie 15,5 tysiąca, aczkolwiek myślę, że za 16, 16,5 damy radę go na spokojnie sprzedać. Pokazują się za 13,5 tysiąca, jak najbardziej dwa koła na sztuce da się z niego wyciągnąć. Kolejny Aouar, 21,5 koła. Ta sama sytuacja co z Maticem. Idziemy sobie tutaj, sprawdzamy. Czekaj, on jest w Romie. Sorry, Roma, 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 Roma. Jest Roma, tak? Romie brakuje punktu do awansu. Czyli jeżeli Roma dzisiaj remisuje albo wygrywa, to on ma upgrade. Tak? Z kim grają? Już sprawdzamy. Dzisiaj grają, że serw coś tam. Czyli drużyna, która jest pod nimi, która tak naprawdę może bezpośrednio stracić ten awans na ich rzecz. No i on skoczy do oceny 88. Jak sobie sprawdzicie, karty 88 w tym momencie kosztują. No na tego Bonucciego bym za bardzo nie patrzył. W sumie jeżeli skończy Liga Mistrzów, tak, dla nich, to on zacznie trochę urośnie, czyli około 24 tysięcy. W tym momencie Aouar jest za 21,5, tu już jest większe troszeczkę ryzyko. No bo pamiętajcie, że im większa cena, tym większy 5% podatek.
Ja go kupowałem po jakieś 18,5-19 tysięcy. Był do brania, tak, i wtedy go polecałem. Jeżeli chodzi o sprawdzanie, czy jakaś karta dostała upgrade, nie dostała upgrade'u, to macie zakładkę. Wchodzicie sobie w gracze, macie trackers, tak, i możecie sobie wybrać wszystkie trzy tutaj zakładki. FC Pro Life to jest ta zakładka, która gadałem wam o Malenie, tak, i elegancko wszedł. RTTK to są właśnie karty z Ligi Mistrzów i Thunderstack to są te najnowsze karty, tak, i jesteśmy w stanie sobie przejrzeć. Lewy czeka na upgrade, tak, bo zrobiło w końcu Barcelona drugie zwycięstwo, bo to pierwsze się nie liczyło. Czyli Lewy dostanie upgrade do 94 na weekendzie. Osimhen najprawdopodobniej będzie musiał czekać do meczu z Bragą, chyba że Real w sumie i takim to nic nie zmienia tak naprawdę, bo mają mecz z Unionem, mają z Napoli. Jeżeli Real by się dzisiaj wywalił, tak, to Osimhen też dostanie awans, liczę na to. Bruno tak naprawdę też jest jeszcze szansa plus 2 dostać i to też jest ciekawe, bo teraz tak, taki Osimhen i taki Bruno to również są karty, które jak najbardziej w nie można zainwestować. Tylko jaki jest problem? Zobaczcie, co się z nimi stało, tak? Po pierwsze, one zaczęły już odbijać, bo jest Liga Mistrzów. To jest pierwszy problem. Po drugie, tak naprawdę nie wiemy, jak zachowa się dany zespół, tak? Tutaj zobaczcie, Osimhen aż tak nie wyskoczył w powietrze, bo on cały czas kosztuje te 190 tysięcy, tak? 193. Bo ludzie wierzą bardziej w United, który ma dosyć łatwy mecz z Galatą. Co prawda na wyjeździe, tak? Jak dobrze pamiętam, oni grają z Galatą. Sprawdźmy to, tak, Galata na wyjeździe i uważają, że United, skoro jest w jako takiej formie, to być może uda im się to urwać, tak? Więc Bruno nie spadł aż tak bardzo, w sensie trzyma, wyskoczył do góry, a w Osimhena za bardzo nie wierzą, no bo uważają, że Real, który jest zdziesiątkowany kontuzjami, ma większe szanse. Osobiście uważam, że i jeden, i drugi mecz będzie turbo ciekawy. Co prawda grają w Madrycie, ale mam jakieś dziwne wrażenie, że tutaj będzie jakiś remis albo zwycięstwo Napoli. Być może bardzo się mylę, ale wydaje mi się, że tak zdziesiątkowany Real po prostu będzie się bał. Jeżeli to będzie mecz, który na przykład Napoli wygrywa dwoma golami, to będą na przykład woleli odpuścić trochę, żeby nie nabawić się kolejnych kontuzji, a zwłaszcza będą mogli przesejwować Bellinghama. Tak, no bo im tak naprawdę wystarczy remis w ostatnim meczu, bo Napoli niestety zrobiło numer i zaliczyło remis bodajże z Bragą, tak? Czyli oni praktycznie mają szansy na pierwsze miejsce. No ale wróćmy do tego, co mówiłem, czyli kart, które są darmowe. Kolejna taka karta, Dzeko, czeka na upgrade do 90. Jak sobie, jemu wystarczy tak naprawdę remis, jeżeli się nie mylę. Znaczy, właściwie jak się nie mylę, jak dobrze pamiętam. Tak, Fenerbahce.
Zwycięstwo, nie remis, tak? Czyli jeżeli wygrają, mają awans, są szczęśliwi i mają w nosie. Jeżeli chodzi o cenę Dzeko, w tym momencie 46 tysięcy, karta 90, 52 tysiące, tak? Bo ta pop no leci często z jakichś pików, z tych wszystkich paczek kampanii i tak dalej. Czyli około 50-51 tysięcy. Czy was taki zysk zadowala? No nie wiem, wasza sprawa. Ja brałem trochę niżej, no ale da się na tym zarobić, tak? No bo ten podatek w tym momencie to będzie za kartę, która ma 50 tysięcy, 2,5 tysiąca. Tak? Czyli dostaniecie 47,5 koła. Czy to jest warta gra świeczki? Musicie zdecydować sami. Obstawiam, że za 45 go wysnajpicie. Czy za 2,5 tysiąca warto ryzykować 45 tysięcy? Kontrowersyjnie. Nie będę tego na to się wypowiadał. Aczkolwiek podaję taką kartę, która ma praktycznie darmowy skok overalla. Takie karty możecie też sobie kupić, jeżeli macie zamiar robić SBC. Tak? Bo nie musicie od razu tego sprzedawać. Ale zapłacić już na przykład 2,5-3 tysiące taniej, czy 5 tysięcy taniej za kartę, którą i tak, i tak macie zamiar przepalić, a jesteście w stanie się powstrzymać, powiedzmy przez te kilka dni, póki ona nie dostanie upgrade'a, bo zwykle w weekend dostają upgrade'y te karty, no to jest jak najbardziej przyjemna sprawa, tak? Jeżeli nawet pod handel wam to nie pasuje, że 2000 zarobicie, no to warto jest wydać 5 czy 6 tysięcy więcej, mniej na kartę, tak? A zwłaszcza jeżeli kupicie na przykład 10 sztuk. Jeżeli na przykład chcecie robić Kiliana i wam potrzeba powiedzmy, nie wiem, 5, 10 kart 90 oceny ogólnej, no to już zarobi, jeżeli kupicie 10 sztuk po 5 tysięcy taniej, to macie 50 tysięcy w portfelu, więc kolejną kartę tego typu, tak, taniej, gratis właściwie. No i teraz tak, przejdźmy do perełek, jeżeli chodzi o ten najnowszy event. Dlaczego mówię perełek? Bardzo dobrze te karty schodzą na lazy. I w tym momencie znalazłem kilka kart, które są w cenie overalli, na które awansują. A o czym warto pamiętać, oni dalej mogą wspiąć się jeszcze wyżej i dostać jeszcze jeden playstyle, tak? Czyli są takie karty, które właściwie są gratisowe, jeżeli chodzi o inwestowanie. Jedna z tych kart Umtiti, on ma pewny awans, tak? Tutaj mamy taką rozpiskę trackera, który pokazuje, jak te karty się zachowały i czy dostały upgrade, czy nie dostały upgrade'u. Tak? I jeżeli sobie przejdziemy, znajdziemy sobie pewnie gdzie na jakimś końcu ten Umtiti, no tak jest, Umtiti. Tak, a Tierneya zaraz obok mam, tak, to wam pokazuję już. On ma już awans na 86. Według mnie kolejny mecz jak najbardziej również mogą wygrać, czyli dostanie dwa playstyle, a jeżeli dostanie jakieś ślizgi czy coś, to z miejsca może skoczyć. I kolejny mecz też mają dosyć łatwy i to jest kolejny ich upgrade, czyli ta karta Ma spore szanse na kartę 87. Tierney, tutaj może być trochę ciężej, bo te dwa kolejne, znaczy dwa ostatnie mecze, które on ma, czyli Villarreal i Betis, to już nie są takie kolorowe, ale ograli Sevillę, mają teraz Osasunę, więc on ma szansę na te plus 2 playstyle. Poza tym dosyć dobrze się ta karta prezentuje, jeżeli chodzi o same statystyki. Tak, czyli jeżeli sobie spojrzycie na tego Tierneya, o to on wygląda bardzo ciekawie. Jak dostanie 2 czy 3 tempa więcej, no to on już będzie statystykami przypominał trochę tego Hero, Boże, Hiszpana z La Ligi. Tak? Będzie można w niego wejść jak najbardziej. Według mnie taka cena 25 tysięcy za taką kartę 86. Być może 87 to jest jak najbardziej realna. Poza tym pamiętajcie, że jest też coś takiego jak zjawisko hype'u, czyli jak rozpoczyna się mecz czy przed meczem, te karty zaczynają skakać. Jeżeli drużyna strzeli gola, również zaczynają skakać, bo ludzie czasami uważają, znaczy nie umieją czytać, tak? Jeżeli to ich nie interesuje, że tam jest plus 2 playstyle'u, albo po prostu nie ogarniają, jaki teraz będzie upgrade i oni uważają, że on skoczy oceną, więc wy na tym zarobicie. Kolejna karta Cygankow również. Oni mają ciężki terminarz. W tej karcie nie przewiduję, że on wbije dwa informy. Dwa informy upgrade'u, tym bardziej, że na łatwym dosyć meczu się wywalili. Ale żeby wbił 86 i dostał dwa playstyle, tym bardziej, że zobaczcie, ma CM, CAM, RW i RM, tak? Czyli jest dosyć łatwy do ustawiania. Jak najbardziej on może skoczyć pod te 14-13 tysięcy, więc wy na tym sobie i tak delikatnie zarobicie. Klosterman, totalnie nie rozumiem ceny tej karty, bo zwykle ten Klosterman koniec końców bardzo mocno odbijał, tym bardziej, że możecie go ustawić na prawej stronie obrony. On tak naprawdę, jeżeli sobie spojrzymy w jego mecze, no tak, łatwy mecz w tym momencie, ciężki mecz później i w miarę łatwy kolejny mecz, tak? Więc według mnie jak najbardziej jest szansa u tego pana na co najmniej jeden if upgrade, czyli powinno go zboostować 85-86 tempa, więc to już jest nawet grywalny prawy obrońca, już nie mówię o środkowym w ogóle. Dodatkowo jeszcze dorzucą mu jakieś playstyle. Playstyle, dobra, mamy jakieś playstyle. Pamiętajcie, że do tego mu dorzucą playstyle. Jeżeli to będą playstyle w obronie, no to on na przykład będzie musiał dostać shopa, według mnie, tak? Czyli jeżeli dorzucą mu dwa playstyle, no to to już będzie naprawdę przyjemna karta, która będzie miała prawie wszystkie playstyle obronne. Kolejna karta to jest karta ikony, karta Nesty, która bardzo, bardzo mocno lata w górę i w dół. Jeżeli sobie przejrzycie jego cenę przez ostatnie godziny, tak, zobaczcie, jakie górki i doliny. Odbił do ponad 200 tysięcy, spadł do 190, tutaj złapał się nawet 213, a w poniedziałek 200, tak?
Fajnie lata w górę i w dół. Nesta. Na podstawie tego jesteście w stanie też zobaczyć, pod jaki klub jest przypisany dany gracz, tak? Dana ikona. Nesta jest przypisany pod Milan. Milan ma łatwy terminarz i ten Nesta dostanie dwa playstyle. Właściwie dostał już playstyle, bo wygrał. I teraz, jeżeli wygra 2 z 3 meczy, no to obstawiam, że pierwszy wygra i pewnie czwarty, no bo z Atalantą może być ciężko, dostanie jeszcze upgrade na 91. A ta karta sama w sobie już wygląda całkiem przyjemnie. Tak, on będzie miał ponad 80 tempa najprawdopodobniej. Więc ta karta będzie jak najbardziej grywalna i powinna fajnie skoczyć. Kolejna karta Hemp. Tutaj jest trochę inaczej, bo jest to karta kobiety. I teraz, dlaczego w ogóle ta karta się tu pojawiła? Po pierwsze, jest to jedyna karta ofensywna grywalna, znaczy grywalna na skrzydle według mnie. Grywalna na skrzydle ta karta jest dużo dryblingu, dużo pasów, dużo pace'a dla mnie. Skrzydłowy nie musi mieć dla mnie strzału, bo ja go zużywam jako po prostu machinę do ciągnięcia akcji skrzydłem. I ma te turbo wrzutki. Dodatkowo, oczywiście wchodzimy na nasz tracker, musimy znaleźć panią Hemp. Gdzie ona jest? Pani Hemp, tak, już ma zapewniony overall 89 i ma kolejne mecze na Aston Villa, którą z tego co sprawdzałem rozwalili 8-0 w jakimś pucharze, w sensie zawodniczki City i Everton. W tym momencie City tam plasuje się w top 3 czy 4, chyba w top 3 Ligi Kobiecej, więc ta karta nie dość, że dostanie dwa playstyle, to jeszcze upgrade na 90. No i jeżeli ta Hemp będzie miała 95 tempa, powyżej 80 strzałów, koło 90 podań, 92 dryblingu, to według mnie ta karta może zaliczyć kosmiczny odjazd. Tylko teraz jest jeden problem z tymi kartami. EA zaczyna kombinować i wrzucać stare promocje w paczki jako gwarancję. Miejmy nadzieję, że w nowym evencie tego po prostu nie zrobią, bo trochę utnie to opcję handlowania. Zwykle darują sobie ostatnie dwie drużyny, ale jeżeli tutaj to się wydarzy, no to taki Hemp będzie można stracić. Miejmy jednak nadzieję, że tak nie będzie i że uda nam się bardzo fajnie na tym zarobić, więc taka Hemp jak najbardziej ja propsuję. Joelinton, turbo dobra karta, totalnie nie rozumiem tej ceny. Bardzo duże ma wahania ceny, jeżeli chodzi o dzień i noc, bo jak sobie zwrócicie uwagę, no to ona, znaczy, no tak wygląda na tym wykresie. Tak, czyli ona odbija do 37, spada do 34. W trakcie meczu, w każdym bądź razie, jeżeli był mecz, to ona odbija do 65 koła. Tak? Czyli trzeba sobie zdać sprawę, że taki Joelinton, który w tym momencie ma mecze na United, No, zobaczymy. Newcastle u siebie. Według mnie mają szansę jak najbardziej. Zwłaszcza jeżeli United dzisiaj by się wywaliło, tak? No to niestety psycha może trochę siąść. No i może być ciężko. Everton, który bardzo łatwo powinni pokonać i totalnie zdziesiątkowany kontuzjami Tottenham. Według mnie jak najbardziej ta karta może mieć 87, bo 86 już ma po zwycięstwie nad Chelsea. Dodatkowo dwa playstyle, będzie jak najbardziej fajnym zawodnikiem do handlowania. Kolejna karta, która według mnie może okazać się totalną perełką, jest to karta Joe Gomeza. Tylko teraz jaki jest problem? Liverpool już nie ma opcji potknięcia się. Bo niestety zremisowali z City. Czy niestety, no jako pierwsza drużyna od 24 czy 5 meczy tam nie przegrali, więc no ogólnie to jest bardzo dobry wynik, aczkolwiek dla tej karty jest bardzo zły. Tak, czyli w tym momencie Liverpool musi wygrać 3 na 3 mecze, żeby ten Joe Gomez dostał upgrade. Ale nawet bez tych upgrade'ów, jeżeli chodzi by był 3 na 3, to według mnie nawet ten jeden upgrade zboostuje go bardzo, bardzo mocno z ceną. Dlaczego? Jest Anglikiem, ma genialne statystyki, jeżeli chodzi o pace, fizyczność defa, możecie go przestawić na prawą stronę, ma dużo driblingów, sporo pasów jak na obrońcę, co prawda ma totalnie beznadziejne strzały, ale on też nie jest jakiś bardzo turbo wysoki, no bo ma 1,88 m. Tak, jeżeli sobie zwrócicie na to uwagę, no to tak, on dostaje upgrade 1 lub 2, no bo w sumie Liverpool ma dosyć łatwy terminarz, tak? Ma u siebie Fulham, czyli według mnie najtrudniejszego przeciwnika, później ma Sheffield, które jak najbardziej powinni ograć, i Crystal Palace, czyli tak naprawdę w pierwszym meczu, no sędzia jest taki jest, bo już jest wyznaczony, sędzią tego meczu ma być ten sędzia, który uznał gola Newcastle z Arsenalem, czyli może być kolorowo i średnią kartek ma około 7 na mecz, więc tutaj może być kolorowo, ale jeżeli wygrałem z tym Fulham, to według mnie ta karta zacznie lecieć bardzo wysoko w powietrze. No bo nie oszukujmy się, Sheffield i Crystal Palace to są drużyny, które powinny zostać po prostu połknięte przez Liverpool. Tym bardziej, że pewnie z tym Laskiem jutro, jeżeli Liverpool wygra, to już ma totalnie zapewniony awans. Więc nie będą musieli totalnie się spinać na ten Union i pewnie tutaj pojedzie totalnie rezerwowa kadra, więc na Crystal Palace Klopp będzie mógł wystawić maksymalną kadrę. Na Union wystawi nikogo i na United wystawi też maksymalną kadrę. Kolejna karta Gabriel Jesus, zapewniony pierwszy upgrade, ale jeżeli sobie wejdziemy w ich mecze, to oni również mają dosyć łatwy terminarz. Wolverhampton do wciągnięcia, Luton do wciągnięcia, Gabriel Jesus 88, z 90 pace'a, z 88 strzałów, 80 kilka podań, 92-3 driblingu, Według mnie ta cena jest totalnym nieporozumieniem. Ta cena, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, powinna wylądować powyżej 200 tysięcy coinsów. Kolejna karta, która jest liczona według mnie pod karty overallowe, czyli jest to ta Little. Jak sobie sprawdzicie, ona już ma zapewnione AW do 89. Kolejne dwa mecze mogę ją zboostować do 90. Jak sprawdzaliśmy, karty o ocenie 90 kosztują około 50 tysięcy coinsów, więc na tej pani jeszcze będzie dało się zarobić około 10, no dobra, powiedzmy 13, 12-13 tysięcy coinsów na czysto. Ale musicie sobie zdawać sprawę, że te karty nie zależą totalnie ode mnie. Te karty zależą totalnie od drużyn, więc jeżeli ja wam coś polecam, to musicie sobie zdawać sprawę, że robicie to na własną odpowiedzialność, bo ja wam nie zapewnię, że Arsenal nagle nie wystawi na jakiś mecz rezerwowego składu, bo jakiś puchar, który zaraz będzie, czy jakaś Liga Mistrzów nie będzie dla nich ważniejsza i postanowią, nie wiem, przegrać mecz, tak? I wam ta karta spadnie. Tutaj trzeba na to dosyć mocno uważać i przewidywać. I ostatnia karta, Katoto. Jest to karta, w którą wszedłem dosyć grubo, bo kupiłem sobie dobre kilka sztuk. Kupowałem po 65-67 tysięcy, tak jak pisałem na Discordzie patronów. Dlaczego tak? Bo ona ma 91 już zapewnione. Tak, czyli idziemy sobie tutaj, szukamy Katoto. Gdzie ona jest? Katoto. Little Diani. Nie, sorry, jest tutaj. I teraz tak. One muszą ten mecz wygrać. To jest lider i jest to wyjazd. Jeżeli tutaj się wszystko dobrze potoczy, ona ma 92 oceny ogólnej. Karta 92 na tańsza 105 tysięcy. W tym momencie Katoto 71 tysięcy. Potencjał do zarobienia 25 tysięcy na sztuce. Według mnie super sprawa. Jeżeli sobie zwrócicie uwagę na overale, to 91 chodzą około 70 tysięcy, tak? No jeżeli przegrają ten kolejny mecz albo nie wygrają, to według mnie przed tym meczem z Paris ona spadnie. Więc ta karta jest z potencjałem na bardzo duży zysk, ale jest bardzo ryzykowna i trzeba sobie zdawać z tego sprawę. Jeżeli chodzi o karty, to wszystko, ale mam jeszcze dla Was kilka leaków. Po pierwsze, został potwierdzony Philipp Lahm, <laughs> jeżeli kolejna, która będzie kolejną ikoną do SBC. Ja tym Lahmem grałem w tamtej FIFA, jest bardzo przyjemny. W ogóle zastanowię się, czy go nie zrobić i go jakoś nie przesuwać na bok obrony.
Bo trafiłem Karszawi i mam też Bachę i być może coś będę kombinował, żeby którąś z nich ustawić na starcie na skrzydle i po prostu ją zamieniać jakoś, coś robić z tym Lamem. Kolejny leak, który mamy, mamy zlikowany Team of the Week. Jest tej Hansen, która, co ciekawe, leci w kartach eventowych i teraz będzie leciała z Informem. I jestem bardzo ciekawy, jak oni to sobie z tym poradzą. Dodatkowo Theo Hernandez, Dybala, Trent, Garnacho za tego gola. Ta Shaw to jest karta 85 z Manchesteru City, jeżeli się nie mylę. Z tych ciekawych, no to w sumie jeszcze Hincapié, tak? To są najciekawsze karty, no ale mamy już to zlikowane. I ostatnia sprawa, czyli najnowsza drużyna eventowa. Będzie prezentowała się w taki sposób. Będzie to drużyna Radioactive i te karty będą dawały dwa zgrania, jeżeli chodzi o drużynę, dwa zgrania, jeżeli chodzi o narodowość i dwa zgrania, jeżeli chodzi o klub, czyli wchodząc do tak jakby składu, ta karta będzie musiała mieć co najmniej dwa zgrania. Nie ma innej opcji, że nic, żeby miała dwa zgrania, bo dwa narodowości i dwa klubu dają wam dwa zgrania. Jak widzicie, jest tu wiele kart z dziwnych narodowości, w sensie event jest o tyle ciekawy, że oni zauważyli, że ludzie nie chcą grać na przykład Kvaratskelią, nie dlatego, że jest słaby, znaczy, no jest słaby, jeżeli chodzi o złotą kartę, ale jest problem z wpasowywaniem tych kart, głównie przez ligę, przez narodowość, dlatego Messi został wyparty z tych składów, dlatego ludzie nie grają takimi kartami jak na przykład Zinchenko, Zaha, Szobo, Oszola, tak? Ta karta była fantastyczna na starcie, ale ciężka do wpakowania do składu, więc wymyślili, że wymyślą event, który będzie ułatwiał życie, że tak powiem, graczom. No i według mnie jest to bardzo dobra decyzja. Karty są naprawdę ciekawe. Takiego Valverde, Araujo czy Szobo, już nie mówię o Messi, tak? No to jak najbardziej chciałbym przygarnąć do swojego składu. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję za oglądanie, a Was zapraszam na streama po Lidze Mistrzów, pewnie w okolicach 24. Skończymy drafta, pohandlujemy trochę, posprzedajemy, powoli zaczynam się odkopywać ze swoich kart, ale jeszcze trochę mi się zejdzie. Mam nadzieję, że do końca eventu uda nam się otworzyć jakieś ciekawe paczki. Na pewno zrobimy jakieś piki i nie będziecie się nudzić. A na dzisiaj to wszystko, na razie.